Wszystkim podziękować tutaj, bo słuchajcie, bo ja wczoraj wieczorem na meetingu gdzieś tak około osiemnastej dostałem telefon od, od tej Ani z Ocalonych, od tej psychoterapeutki, nie? Mówi, Wiesiek, trzeba pomóc chłopakowi, nie? Ja mówię, mówi, porozmawiaj z nim. I ja, ja, ja no wiecie, taki byłem wyrwany, i, bo to moja przyjaciółka, no, bardzo, bardzo wiele nas łączy z Pruszkowem tam właśnie. I, i mówię, dobra, mówię. <laughs> I mówię do Romana, przyjedziesz o jedenastej? Mówi, no jak trzeba, to, to przyjadę. I słuchajcie, i tak jak Zygi tu powiedział, mówi, co powiedzieć, żeby on został, nie? Ja, a ja od wczoraj mam taką jazdę, nie? Co, co tu zrobić, żeby chłopak załapał, nie? I, i, wam, i, i wam powiem, przypomniało mi się to, to co tutaj każdy, nie? Że, że tu po prostu trzeba cudu, żeby ktoś został, nie? A ja na pewno, ja na pewno tu nie jestem żadnym Bogiem, ani tam nikim. Tak jak mówi nasz, nasz program i ja po prostu tylko, ja wam chciałem wam wszystkim podziękować, że jak ja bym był pierwszy raz na takim meetingu, to na pewno bym został. Także dziękuję całej grupie za te do, doświadczenia, którymi się podzieliliście, bo, bo ja też nie wiedziałem, jak, jak rozmawiać z, z, z Romanem i zdałem się na mądrość grupy po prostu, nie? Moje dno było, tak ja tu przyszedłem czterdzieści lat temu, nie? Jako młody chłopak, młody bandyta, nie? I dla mnie, ktoś kto powiedział, że jestem alkoholikiem, ten go piznął, to by numer butów pokazał, nie? A my to było coś niepojętego, ale psychoterapeutka mi powiedziała, przyjdź na meeting i zobacz tych alkoholików. Ja mówię, a, zobaczyć, to ja mogę, no mówię, ale przecież ja nie jestem, nie? No i okazało się, że dzięki temu żyję. Przeżyłem czterdzieści lat bez więzienia już, bez więzienia. Dziękuję bardzo.